E, ja mogę tylko powiedzieć, że to będzie nie jedenastka, bo to już jedenastka jest ogłoszona, będzie to później.
Oczywiście, jest tak.
Włodarze to ogłoszą. My to robimy na beztlenówce. To jest praktycznie jeden wdech, łup, łup, łup. Tutaj jest tlenowy wysiłek. To jest zupełnie coś innego. Jak przeczytałem ostatnio o zaleceniach Ministerstwa Edukacji Narodowej, że W F jest jednym z najgroźniejszych przedmiotów przy pandemii, to mi ręce z jajami opadły, nie?
Siemanko Sixpack, Michał Rogoziński, a z nami Krzysiek Radzikowski. Heavyweight.
Wszystkim. Tak, jeszcze heavyweight. No cały czas heavyweight, no ze stu pięćdziesięciu na sto dwadzieścia, czyli heavyweight, tak?
Wciąż heavyweight, wciąż jest y, waga ciężka, ale powiedz mi właśnie, y, wywodzisz się z y, dyscypliny, którą w Polsce wszyscy znają przez Mariusza Pudzianowskiego, bo tak trzeba to powiedzieć, czyli byłeś strongmanem.
<laughs>
Jak to się wydarzyło, że te trzydzieści kilogramów zgubiłeś? Bo jest to ciężka, katorżnicza praca, całkowicie inna oczywiście.
Słuchaj, ja byłem zawodowo strongmanem od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wiadomo, w dziewiętnastym e, mój ostatni start to były Mistrzostwa Świata w parach z J F Caronem z Kanady, żeśmy wygrali. No i później dwa tysiące dwudziesty rok postanowiłem, stwierdziłem, może nie postanowiłem, tylko stwierdziłem, że, no, że moje ciało już na takie ekstremalne ciężary już się nie nadaje. dwa tysiące dwudziesty wiadomo, no ta pandemia, później tam nie było zawodów, nie było nic. A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym powiem Ci tak szczerze, że stwierdziłem coś zrobić ze sobą. Póki już nie dźwigam, to coś zrobić.
Mhm.
Zawsze mówiłem, że tam będzie ta krata na brzuchu, tam się wszyscy śmiali i tak dalej, no nie? No to mówię, dobra, no zobaczymy, no nie? Przyjechałem tutaj raz na trening do, do Szuliego. Real Farm opublikował i po tym treningu się pojawiło. Chciałbyś zawalczyć u nas, chciałbyś zawalczyć u nas, chciałbyś zawalczyć u nas. No i wiesz, no i tak sobie siedziałem w domu, przemyślałem, mówię tak, dźwigać już nie dźwigam, a co mi tam szkodzi spróbować? Jeszcze jak, fajnie płacą. No wiesz.
Czyli było nie jedna, tylko kilka propozycji.
Było, było, było kilka, no ale wiadomo, no wybierasz tą najlepszą, najkorzystniejszą dla ciebie, nie?
Tak, no to nie jest tajemnica, że podpisałeś umowę i zdecydowałeś się na pierwszą, największą federację w Polsce freak fightową, czyli Fame M M A. Ale czy ty już znasz przeciwnika? Nie, nie mogę tego mówić, bo bym musiał kłamać. My obaj znamy, ale nie możemy <laughs> powiedzieć. Może tak.
No dokładnie, to może niech ogłoszą włodarze, ja nie będę zdradzał z kim, co, jak, bo wiadomo, e, ja mogę tylko powiedzieć, że to będzie nie jedenastka, bo to już jedenastka jest ogłoszona, będzie to później.
Oczywiście, jest tak.
Włodarze to ogłoszą i bawimy się.
Cieszy mnie to bardzo, a spytam o treningi, bo wiem, że zaczynałeś u Szuliego, tu trenowałeś. Jak to teraz wygląda? Gdzie się przygotowujesz? Słyszałem, że w planach jest Andrzej Kościelski, że już byłeś w Ankosie M M A.
Tak, tak, przyjechałem tutaj na pierwsze treningi właśnie do Szuliego. No tylko mówię, no tutaj granicy, ta granica kilometrów robi robotę, bo ja tutaj mam ponad dwie godziny jazdy, także dwie godziny w jedną, dwie godziny w drugą, jeszcze do tego trening, to tamto, no wiadomo, kilka razy w tygodniu tak się nie da zrobić.
Obciążający.
Obciążające, a przygotowuję się do tej pory w Łodzi z chłopakami, z zapaśnikami i na Borucie Zgierz i mam treningi indywidualne z Konradem Karwatem, który też się przygotowuje do swojego debiutu. Także naprawdę mam fajne treningi z dobrym trenerem. No i tak jak mówisz, Padła propozycja od mojego dobrego, serdecznego kolegi Artura Głuchowskiego, też zawodnika, przyjedź do nas. Byłem na jednym treningu i teraz jedziemy na kolejne, no.
Chcę tylko powiedzieć, że dlatego zacząłem ten wywiad heavyweight, bo szczerze w Polsce w tej chwili, patrząc na przekrojowo na wszystkie kluby, nie ma lepszego klubu, który, w którym trenuje więcej zawodników w wadze ciężkiej niż Ankos M M A. Więc jeżeli się przygotowywać z ciężkimi, to tylko tam. Andryszak, nie wiem, czy Wałujew wciąż jest, czy nie, czy Głuchowski.
Wiesz co, ja to tak nie znam jeszcze po, po ksywach chłopaków, no ci co byli, no to jest tam z pięciu, sześciu takich po, powyżej stówki, nawet sam Artur waży, mówi sto szesnaście, e, Andryszak waży też coś koło tego, koło sto dwadzieścia, ponad sto dziesięć na pewno.
I z czego jego noga waży z sześćdziesiąt kilo sama.
Tak, ale to wiesz, to ja to się tu, ja to się tu z nimi to porównać to mogę tylko wagą, no nie, bo wiesz, bo umiejętnościami, no to gdzie, no chłopie, no tak, no nie wiem, no co, to Audi do tego Porszaka, co tam mnie przewiózł na, na początku.
No jasne, rozumiem.
E,
No to właśnie, powiedz, jak wyglądasz na macie, w czym się czujesz pewnie. Rozumiem, że jeżeli e, trenujesz w Zgierzu i te zapasy, te zapasy pewnie są taką płaszczyzną, w której się dość swobodnie czujesz w porównaniu do stójki, do parteru.
znaczy powiem tak, w ogóle strongman jest to dyscyplina sportu, gdzie każdy wysiłek jest beztlenowy, można powiedzieć.
Tak.
Każda, każda konkurencja typu, która jest podnoszenie belki, czy wyciskanie czegokolwiek, nawet na powtórzenia, które trwa do sześćdziesięciu sekund, my to robimy na beztlenówce. To jest praktycznie jeden wdech, łup, łup, łup. Tutaj jest tlenowy wysiłek, to jest zupełnie coś innego. Więc treningi stójkowe, jak ja na, na początku zacząłem, było wszystko fajnie, pięknie. Ale treningi zapasów przy treningach stójki to jest, jak, jak, chyba każdy to, to, to powie, że to jest pięć razy gorsze, pięć razy cięższe, pięć razy bardziej trudne do opanowania i tak dalej. Na tą chwilę jest dobrze, ważę sto dwadzieścia kilo, e, choćbym teraz stawał na uszach, ta waga nie chce już iść do dołu, nie wiem, to już jest chyba kwestia dwudziestoletniego dźwigania ciężarów i tych wypracowanych mięśni. Siłkę odpuściłem zupełnie na tą chwilę ze względu na to, że po jednym treningu takim na siłowni poszedłem robić zapasy. I moje barki, ramiona, tutaj wszystko było tak sztywne, że jak oni ze mną zaczęli rzucać, to ja się zacząłem bać, że ja się, że coś się złamie. No. Dlatego odpuściłem, jestem, wolę być bardziej giętki, jakiś tam e, plastyczny niż sztywny, na, napompowany.
No wiesz, to akurat to, że się odpuszcza siłownię całkowicie w taką motorykę, stricte nawet Mariusz Pudzianowski wielokrotnie o tym też mówił, że ciężko już jest, jeżeli chodzi o jego ciało, to co ty powiedziałeś, doszedłeś do granicy stu dwudziestu kilogramów, no ja nie rusz. On tak samo.
I to nie chcę, to nie chcę za cholerę iść do dołu. To, no mówię, no po, po dobrym, ciężkim treningu tam jest sto dziewiętnaście, ale no co z tego, no to butelkę wody wypijesz z powrotem jest sto dwadzieścia.
Tak.
Później coś zjesz, no trzeba zjeść, tak?
Tak, tak.
To ja bym się musiał głodzić, żeby tam zejść do jakichś stu piętnastu.
Tak. No dobrze, słuchaj, yy, co? No, dzisiaj otwarcie klubu w Namysłowie, dlatego przyjechałeś odwiedzić Szuliego.
Ja już tu byłem dużo wcześniej, ja już wiedziałem, jak to wygląda i tak dalej.
Tak?
No super, super sprawa.
Podoba ci się?
Ja bym chciał, żeby więcej takich, takich ośrodków, takich gości jak Szuli było w Polsce. Dzieci by miały zajęcie, wyszłyby sprzed tych komputerów, sprzed mhm. telewizorów. Panowie, słuchajcie, stawiamy na sport, nie na jakieś tam siedzenie w domu i wpierdzielanie bułek czy, czy czegoś tam. No.
Mhm. Coraz rzadziej spotykana postawa i coraz... E, ja to tak sobie myślę jeszcze odnośnie tego, Krzysiek, odnośnie tej całego no, freak fightowych pojedynków, że ja liczę, że to się przekuje dla tej młodzieży w realny sport, bo ty kiedyś, ty jesteś który rocznik?
osiem jeden.
No to dostawałeś piłkę, szło się na boisko, na podwórko i kopałeś z kolegami.
Wow.
A dzisiaj to ewentualnie, wiesz, FIFA.
FIFA, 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 FIFA.
Tak, no
Kim jesteś? Ja nadaję z tego domu, ty z tamtego, no.
tak, tak.
I to wiesz, to tak wygląda, wiesz, no jak ja byłem...
Znaczy nic do tego nie mam, ale żeby to nie była jedyna aktywność, którą dzieciaki mają, prawda?
No dokładnie, no jakoś tam manualne zręczności też trzeba umysłowe wprowadzać, tak, ale przede wszystkim sport, stawiamy na sport, na świeże powietrze, także na przykład ja jestem zawodu nauczycielem wychowania fizycznego. Jak przeczytałem ostatnio o zaleceniach Ministerstwa Edukacji Narodowej, że W F jest jednym z najgroźniejszych przedmiotów przy pandemii, to mi ręce z jajami opadły, nie?
Tak.
No i to wiesz, no i ograniczmy się do, ze sportów kontaktowych, z koszykówki, z piłki nożnej do spacerów po lesie. No to co ja mam ci powiedzieć?
Tak, i medytacja.
No.
No nic, miejmy nadzieję, że, że się obroni ten sport, że się aktywność, do, do której zachęcamy Was serdecznie, bo to ten kanał jest lifestyle'owy, sportowy.
Dokładnie.
Już wyszliśmy nawet z samej kulturystyki, jak widzicie, idziemy w różny sport, ale po to, żeby się ruszać, bo to jest zdrowie.
Dokładnie. Sport to zdrowie, słuchajcie, nieważne jak, ważne, żeby się ruszać. I dieta, i dieta, i zdrowa dieta.
No i, i słuchajcie, tym miłym akcentem zakończymy tą rozmowę. Bardzo mi było miło z Tobą pogadać pierwszy raz i do zobaczenia niedługo.
Mi również. Dzięki, dzięki i pozdrawiam. Zobaczymy się niedługo w klatce.
Dziękuję.